Siemanko, z tej strony SirMisiek. W tym materiale przedstawiam top 20 gier z otwartym światem, których nie można przegapić. Pierwszą grą jest Dying Light 2 autorstwa polskiego studia Techland, w której eksplorujemy miasto zniszczone przez wirus zamieniający ludzi w zombie. Produkcja jest kontynuacją hitowego Dying Light z 2015 roku. Znajdziemy w niej zarówno fabularny tryb jednoosobowy, jak i tryb multiplayer. Szósta główna część popularnej serii FPS-ów, na którą czuwa firma Ubisoft. W Far Cry 6 trafiamy do tropikalnej Jary, a naszym głównym zadaniem jest odsunięcie od władzy krwawego dyktatora Antona Castillo.
Przygodowa gra akcji z elementami RPG od twórców Black Desert Online. Crimson Desert posiada rozbudowaną kampanię fabularną, w której wcielamy się w najemnika podróżującego z kompanami przez fantastyczny świat. Crimson Desert pozwala zarówno na zabawę w pojedynkę, jak i na rozgrywkę w trybie multiplayer. Produkcja umożliwia współpracę pomiędzy graczami, a także toczenie przez nich między sobą zaciętych bojów PvP. Horizon Forbidden West jest drugą częścią przygodowych gier akcji z otwartym światem i elementami RPG, gdzie trafiamy na zachód postapokaliptycznej Ameryki, a bohaterka Aloy szuka sposobu na uporanie się z nowym zagrożeniem dla resztek ludzkości.
Teraz mamy FPS, w którym trafiamy do retrofuturystycznej wersji Związku Radzieckiego. W Atomic wcielamy się w tajnego agenta, a naszym zadaniem jest zbadanie sekretnej placówki, z którą utracono łączność. Podczas rozgrywki przemierzamy zarówno sam obiekt, jak i okalające go tereny. Datę gry Biomutant już znamy i 25 maja wejdzie ten RPG z otwartym światem. Gra osadzona jest w postapokaliptycznym świecie, w którym klimaty science fiction zostały wzbogacone motywami z filmów kung fu. Uniwersum to zamieszkują głównie człekokształtne zwierzęta oraz roboty. Gotham Knights to RPG akcji rozwijające pomysły serii Batman Arkham. Do wyboru są cztery postacie z unikalnymi zdolnościami, które eksplorują miasto o otwartej strukturze, wypełniają zadania oraz rozwijają swoje statystyki.
Halo Infinite jest szóstą główną odsłoną popularnej serii pierwszoosobowych strzelanek. Znów wcielamy się w legendarnego Master Chiefa, mającego za zadanie zakończyć rządy terroru wprowadzone przez Cortanę i podległych jej strażników. Kampanię fabularną gry Halo Infinite można ukończyć w pojedynkę lub współpracując z innymi graczami. Świetnie zapowiadający się MMORPG, który został osadzony w nordyckim uniwersum. Po ogromnym świecie w Valhalla Rising będziemy przemieszczać się nie tylko w siodle koni, ale też na grzbietach wilków, a nawet przerośniętych latających stworów, takich jak smoki czy orły. Bardzo ciekawe rozwiązania, mi gra się bardzo podoba i na pewno będę chciał w nią zagrać. Hazel Sky to przygodowa gra akcji, w której wcielamy się w młodego inżyniera specjalizującego się w budowaniu i naprawianiu maszyn latających, który stara się poradzić sobie w nieznanym miejscu. W Hazel Sky możemy grać wyłącznie samotnie. Podstawą rozgrywki jest tutaj kampania fabularna.
Następnie mamy survivalową grę akcji, mieszankę cyberpunka i dark fantasy z elementami horroru. Gra ta posiada przyjemną trójwymiarową grafikę utrzymaną w stonowanych, chłodnych barwach. Pozostawiony samemu sobie bohater musi szybko przystosować się do panujących wokół warunków i wyruszyć w nieznane, by stawić czoła czyhającym na niego potworom. Rift Apart jest przygodową grą akcji, która powstała z myślą o konsoli PlayStation 5. Gracze mają możliwość zwiedzania licznych odmiennych światów, pomiędzy którymi przenoszą się za pośrednictwem portali. Trzecioosobowy shooter MMO osadzony w realiach science fiction, gdzie przenieść się można do świata opanowanego przez roboty, a ludzkość musi wywalczyć przetrwanie.
Bloodlines 2 jest pierwszoosobową grą RPG, której akcja toczy się w znanym uniwersum Świata Mroku, osadzonym w konwencji Urban Fantasy. Gracz wciela się w nowo powstałego wampira, który zostaje wplątany w bezwzględny konflikt o władzę w świecie Seattle. W Bloodlines możemy grać wyłącznie samotnie. State of Decay 3 to kolejna odsłona survivalowej gry akcji w otwartym, postapokaliptycznym świecie pełnym zombie. Gra posiada naprawdę świetną grafikę i ciekawe rozwiązania.
Stalker 2 jest hybrydą FPS-a i survival horroru, a zarazem pełnoprawną drugą odsłoną cyklu zapoczątkowanego w 2007 roku przez grę Stalker Cień Czarnobyla. Połączenie ciekawej fabuły ze znakomitą, choć bardzo wymagającą rozgrywką, w której akcję obserwujemy z perspektywy pierwszej osoby. Chrono Odyssey to gra MMORPG, której akcja została osadzona w świecie fantasy. Produkcja oferuje szeroką gamę klas postaci i rozbudowany wątek fabularny. Rozgrywka opiera się na eksploracji trójwymiarowego środowiska, walce z potworami, zdobywaniu przedmiotów oraz rozwijaniu postaci. W Chrono Odyssey możemy grać wyłącznie z innymi, podstawą rozgrywki jest sieciowy tryb wieloosobowy.
Osadzona w pirackich klimatach taktyczna gra akcji od Ubisoftu Skull and Bones, która rozgrywa się w czasach złotej ery piractwa na wodach Oceanu Indyjskiego, a gracz wciela się w rolę korsarza. Dowodząc swym statkiem, stopniowo budujemy reputację i gromadzimy coraz większe łupy. W grze tej istnieje zarówno możliwość walki ze sztuczną inteligencją, jak i innymi graczami. Nowa marka utytułowanego studia Rare, mającego na swoim koncie m.in. Sea of Thieves. W produkcji tej otrzymujemy szansę eksplorowania tajemniczego, magicznego lasu, który jest pełen stworzeń przypominających istoty rodem z baśni. Przygodowa gra akcji inspirowana przyrodniczymi filmami dokumentalnymi w Away gracz wciela się w niewielkie zwierzątko, które musi przetrwać na targanej kataklizmami planecie. W Away zadbano, by ukazany świat był jak najbardziej realistyczny i różnorodny. W toku przygody trafić można na mnóstwo rozmaitych gatunków zwierząt, od niewielkich owadów po naprawdę ogromne drapieżniki.
Dziękuję Wam bardzo za zobaczenie tego materiału. Jeśli materiał się podobał, to zostawcie lajka i komentarz, to pomoże mi w rozwoju kanału. Która gra wpadła najbardziej w Wasze gusta? Bo jeśli chodzi o mnie, to najbardziej czekam na Skull and Bones, o ile w ogóle wyjdzie, bo podobno mają pewne trudności. No i oczywiście na inne gry, chociażby na Crimson Desert. Choć trudno wybrać tylko dwa tytuły, ponieważ gier wartych uwagi w tym materiale jest naprawdę sporo. Trzymajcie się, pozdrawiam.